Witajcie serdecznie, mam nadzieję, że się nagrywa. Z tej strony Anna, tarocistka, która, no, znacie mnie tutaj z tego kanału, robię czytania tygodniowe, zapraszam Was też na czytania indywidualne, zapraszam Was na, na portrety numerologiczne, na harmonizację tych portretów, jestem numerolożką, ale słuchajcie, jestem też fotografoterapeutką, te, terapeutką terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach, jestem też akredytowanym na międzynarodowym poziomie coachem. Jak ja te wszystkie umiejętności zebrałam do kupy, że tak to określę, to pojawiła się taka ścieżka pracy z kartami tarota jako ścieżka fotografoterapeutyczna, ale właśnie pracy, chciałoby się powiedzieć wróżbiarskiej, ale to jest tak naprawdę praca, która pozwala nam poszerzyć perspektywę, która pozwala nam mm, dostrzec pewne rzeczy, których nie dostrzegamy, no czyli poszerzyć perspektywę. I teraz zapraszam Was na szkołę tarota, która będzie trwała sześć dni, natomiast to będą trzy weekendy. Ja już podaję, ona będzie stacjonarna w Sosnowcu. Ja jestem jeszcze w trakcie opracowywania szkoły online'owej, bo zdaję sobie sprawę, że to jest taki trend teraz, że my jednak online'owo, że to poszerza perspektywy w takim w takim sensie, że mogą zgłosić się osoby, które na przykład do Sosnowca, bo tam ja robię to szkolenie, no nie dojadą z różnych przyczyn, bo mają daleko, bo, no bo to są finanse, bo jak jestem z daleka, to sobie muszę załatwić hotel i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tam wszystko w Sosnowcu jest, wszystko można załatwić, można i, i nocleg, i wszystko. Natomiast ten, te, to szkolenie, ta, ta, ta szkoła tarota, bo ja to tak chcę myśleć o tym, że to jest szkoła tarota, ona będzie trwała trzy weekendy, bo to będzie trzy razy sobota z niedzielą, jeden weekend w lipcu, jeden w sierpniu, jeden we wrześniu. Od, pierwszy weekend to jest dwudziestego, dwudziestego pierwszego lipca, drugi weekend to jest dziesiątego, jedenastego sierpnia i trzeci weekend czternastego, piętnastego września. Co my będziemy robić na tym szkoleniu i w ogóle dla kogo ono jest to szkolenie? No więc tak, szkolenie jest dla osób, które się interesują tarotem, ale jeszcze nie potrafią. Czyli my będziemy zaczynać zupełnie, zupełnie od podstaw. Będziemy się uczyć znaczeń tarota, będziemy się uczyć, jak je interpretować te karty pojedynczo, jak je interpretować w otoczeniu innych kart. Będziemy się uczyć różnych rozkładów, czyli całej tej umiejętności dywinacji, czyli <laughs> rozkładania kart i interpretacji tych kart. Ale będziemy się też uczyć, jak zadawać pytania. I to, od czego zaczniemy, to nie od znaczenia kart i od tego, co która karta znaczy. Zaczniemy od tego, żeby dowiedzieć się, jak działa nasza intuicja w pracy z obrazem. Czyli będziemy zaczynać od takiego kawałka, który się nazywa Intuicja pracy z obrazem. Ja mam rozpisane to szkolenie i pierwszy punkt, który to tu jest, zaraz pierwszego dnia po zapoznaniu się z grupą, po, po tym jak zapytam Was o Wasze oczekiwania <laughs> odnośnie tego kursu i tych spotkań, to będziemy mówić właśnie o tym, jaka je, co to w ogóle znaczy intuicja w pracy z obrazem. Czyli jak działamy my, jak działa każdy z nas inaczej w pracy z tym, co widzi na na przykład karcie tarota czy na dowolnym innym zdjęciu. Czyli ten taki fotograficzny kawałek będziemy też w sobie uruchamiać. Powiemy sobie też o B H P pracy z kartami, o czym każda tarocistka i każdy tarocista powinien pamiętać, powinien zadbać, jak zabezpieczyć siebie w tej pracy z kartami. Będziemy się też uczyć pracy z kartami dla siebie, więc jeżeli chcesz się nauczyć pracy z kartami dla siebie, to ten kurs jak najbardziej dla Ciebie, ale też jeżeli chcesz zostać tarocistą czy tarocistką, która pracuje z klientami, która zarabia, który zarabia, czyli tarocistą, który zarabia na tym, że pracuje z klientami, to to też jest kurs dla Ciebie, dlatego że ja na tym kursie w któryś tam weekend e, będę dbała o to, żebyście się nauczyli, jak zadawać pytania o siebie, ale też w imieniu innych, jak pracować z klientem, kiedy ten tarot nie odpowiada na pytanie tak czy nie. On tylko pokazuje energię, tylko i aż. A klient jak przychodzi, to on przychodzi z pytaniem, to ja tak mam zrobić albo nie zrobić, ja go mam zostawić albo z nim zostać, ja w tej pracy to mam zostać albo ją zmienić. A wy musicie umieć przeformułować to pytanie na taki sposób, żeby karty mogły udzielić odpowiedzi. I tak pracować z klientem, żeby ten klient wyszedł zbudowany. To nie znaczy, że jak my widzimy jakieś ostrzeżenia, jakieś niedobre energie, nie ma dobrych, niedobrych, niesprzyjające, tak podejrzewamy, że klient je tak może odebrać albo wręcz je tak odbiera, to żeby potrafić z tym klientem porozmawiać tak, żeby to było dla niego rozwojowe i budujące, a nie żeby on usłyszał to, co chce usłyszeć. Ci, którzy są moimi stałymi klientami, wiedzą o tym, że u mnie nie usłyszycie tego, czego chce, to, czego chcecie usłyszeć, tylko to, co pokazują karty. Czasami to się zgadza z tym, na co ja czekam i czego ja się spodziewam, a czasami nie. I też tarocista czy tarocistka musi umieć zadbać o to, czyli nauczyć się asertywności, żeby w taki naprawdę szczery sposób, ale z miłością do tego swojego klienta, mówić mu to, co widzi, a nie to, co klient chce usłyszeć. Mhm.
No i tyle chyba, słuchajcie, tyle o tym szkoleniu. Ja Was zapraszam serdecznie. Będzie w najbliższym czasie szkolenie online'owe. Nie wiem, co to jest najbliższy czas. Za kilka może ty- tygodni, a może miesięcy. Będzie szkolenie online'owe na pewno, natomiast teraz bardzo bym chciała popracować z grupą. Też mam takie poczucie, że tu w okolicach Śląska jest gdzieś grupa ludzi, która się spotka, bo takie rozwojowe spotkanie, ono też buduje relacje, buduje relacje między, no właśnie, uczestnikami szkolenia. Grupa nie jest duża, bo ona ma gdzieś między pięć a dziesięć osób, na pewno nie więcej. sześć to jest taki, taka liczba, którą ja lubię, żeby na szkoleniach, żeby na szkoleniach były osoby, żeby tyle osób było na szkoleniach. Więc zapraszam sześć osób, jeżeli Was będzie siedem, cudownie, do dziesięciu, więcej nie, dlatego że, że, że taka grupa, już dziesięć osób to jest, słuchajcie, dużo, bo jednak z każdym pracujemy indywidualnie. Będzie, będzie teoria, oczywiście będzie znaczenie kart też, wielkich arkan, historia tarota, małych arkan, my sobie rozłożymy te karty, pooglądamy sobie, o jakich historiach one tak naprawdę mówią, o czym one są te karty. Będziemy się tego wszystkiego uczyć, czyli znaczenie kart tarota, umiejętność pracy z sobą i z klientem i bezpieczeństwo. To przede wszystkim takie trzy główne aspekty, które będziemy rozwijać i z którymi będziemy pracować. W trakcie szkolenia, jak tylko uczestnicy będą chcieli, ja poszerzam, jak nam oczywiście wystarczy czasu, poszerzę też takie informacje dotyczące prac podstaw, ale podstaw pracy z wahadłem, jak my możemy wykorzystać wahadło, jak się możemy nim wspomóc w pracy z kartami tarota. Ale też jak łączymy pracę z kartami tarota z innymi kartami, czy to anielskimi, czy jakimiś wyroczniami, kartami przeznaczenia, jakimikolwiek innymi również rozwojowymi kartami. O tym też będę mówiła, jak tą pracę łączyć. No będziemy też dużo ćwiczyć na sobie, na sobie nawzajem. Ja na Was, Wy na mnie. Będzie dużo demonstracji, będzie demonstrowania pracy z kartami, będzie dużo czytania. Powiem Wam też o literaturze, którą ja znam, którą ja lubię, z której korzystałam swojego czasu, z której czas, do której czasami sięgam teraz. Powiem Wam też o nowościach wydawniczych w tarocie. No i chyba, słuchajcie, tyle, nie? Tyle. Zapraszam serdecznie. W opisie do tego filmu będzie... A, już wiem, o czym zapomniałam. Szkolenie jest organizowane nie przeze mnie, jakby indywidualnie, tylko ono jest organizowane przez Klub Kreatywnych Kobiet. Ja podlinkuję wydarzenie na Facebooku, które mówi o tym szkoleniu, żebyście mogli wejść, tam znaleźć numer telefonu do zapisów i warunki, jakie tam są, i warunki finansowe, i wszystko, wszystko tam sobie znajdziecie. Ale gdybyście chcieli, bo tam jest miejsce i telefon do zapisywania się. To szkolenie się odbędzie w Sosnowcu. Na głównej ulicy jest taki piękny sklep, który się nazywa Galeria Coś Pięknego. Na zapleczu tego sklepu jest przepiękna sala do pracy z grupami, przepiękny klimat, przecudowne, przepyszne przekąski i napoje, więc to jest jeszcze taki, wiecie, bonusik fajny, przecudowna atmosfera, więc tam się zapisujemy, tam się spotykamy. Natomiast gdybyście chcieli jeszcze jakieś dodatkowe informacje na temat tego kursu, chcecie jeszcze porozmawiać przed podjęciem decyzji, o tym, że przeznaczycie czas na to, o tym, że, że to trzeba pieniądze <laughs> wydać też. Jeżeli chcecie się upewnić i zadać mi jeszcze jakieś pytania, to ja zapraszam do kontaktu pod num- mój numer telefonu, ten, który będzie w opisie do filmu, który jest w opisie do każdego filmu mojego, który, pod który się też zapisujecie na czytania indywidualne. No dobra, słuchajcie, tak sobie myślę, co jeszcze. Patrzę na moją ściągę. Hmm. No to tyle. Zapraszam, jak macie jeszcze jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu indywidualnego. No i do zobaczenia w Sosnowcu. Będziemy się uczyć i będziemy trenować. Pa, pa.